Gościmy dziś w Centrum Prasowym LKS Rybnej po meczu Rybnej z Burzą Lipki. 2-0 wygrali gospodarze. Pytamy się jedną z gwiazd dzisiejszego meczu, pana Artura Adamowskiego. Co było dziś kluczem do sukcesu?
Kluczem do sukcesu dzisiaj była wyjątkowo nasza super gra. Szczególnie w pierwszej połowie. W drugiej połowie oczywiście przy braku jednego zawodnika, bo byliśmy drużyną, która starała się bronić wyniku i no.
Patrząc na statystyki, Marek Zagórski strzelił bramkę, miał asystę. Czy oprócz niego może pan wyróżnić kogoś w dzisiejszym meczu?
Tak, to była moja asysta. Tak. Na podziękowanie zasługuje nasz zawodnik z pola Szymon, który świetnie spisał się w roli bramkarza. Żeglarski Szymon oczywiście. No i tyle. Chciałem oczywiście pozdrowić kolegów z drużyny przeciwnej, których znam od już kilku lat. Jest to Stefan Karnatowski, Wolański Andrzej i Ożóg Rafał, tak.
Rafał.
I oczywiście Nesterów Marek, nie.
Bartosz.
Bartosz.
Bartosz, tak. Świetni zawodnicy, doceniam ich piłkarsko, lubię ich prywatnie. Z tego miejsca chciałem ich pozdrowić. Świetny mecz, oczywiście w naszym wykonaniu. Nasi zawodnicy spisali się dzisiaj na medal, szczególnie Szczupakowski Przemysław.
Co zrobić?
A gdyby no strzelec jednej z bramek.
Gdyby miał pan tak wybrać jednego piłkarza, który zadecydował o losach meczu.
No myślę, że będzie to Jacek Tyszkiewicz. Zdecydowanie nasz poprzedni kapitan. Wykazał się dzisiaj naprawdę doświadczeniem i dla niego wielkie podziękowania.
Czy w następnym meczu wystąpicie w tym samym składzie, czy będziecie jednak
Nie, bo ja tylko pół roku.
Nie mamy tyle zawodników.
zmieniali?
Powiem tak, w następnym meczu myślę, że wzmocni nas Mateusz Mika, nasz reprezentant futsalowy i uczestnik Ligi Mistrzów.
Kto to jest?
Także na pewno będziemy jeszcze mocniejsi.
Kończąc z panem rozmowę, czy będą jakieś reperkusje, jakieś skutki tego meczu, gdyż gra pan przeciwko szwagrowi swemu, Stefanowi Karnatowskiemu?
No, żadnych raczej, no. Pierdoliłem się, znaczy wybiłem mu kilka razy piłkę i z tego jestem zadowolony. Generalnie, cytując jednego z takich sławnych piłkarzy, chciałem powiedzieć, że nie mam nic sobie do zarzucenia po dzisiejszym meczu. No i pozdrawiam wszystkich moich fanów i fanki.
Kończąc wywiad, gratuluję panu Adamowskiemu, gdyż był jednym z lepszych graczy na boisku. Gratuluję LKS-owi Rybnej zwycięstwa.
Popatrzcie na stojąco.
Dziękuję bardzo.
Super. Całuję go całego rączką.